Cześć wszystkim! Właśnie doszła do mnie paczka od Adama Maszynotwora. Jest to nowa wiertarka zmodyfikowana przez niego i zaraz przejdziemy do jej otwierania.
Może to jest instrukcja? Co, odkręciłeś w końcu?
Jo.
No, dobrze. To teraz trzeba jeszcze przeczytać, jak to złożyć wszystko, co? O. No, jest trochę większa, na pewno.
No. Na pewno bardziej stabilna.
No, to na pewno.
Mniej bić.
To się zobaczy za chwilę.
A po przeróbkach Adama to już w ogóle. Jest kilka tygodni później i wiertarka to już zrobiła u mnie trochę otworów. W drewnie, jak i w stali. Muszę powiedzieć, że sprawuje się ona znakomicie. Żadnych luzów nie ma. Adam wzmocnił stolik i podstawę. Wymienił tą, tutaj była kolumna była zrobiona z rurki z cienką ścianką, a on wymienił na pełny wałek. Łożyska wymienił i wkleił. Wykonał fenomenalną robotę. Wiertarka sprawuje się znakomicie. Celmy już prawie w ogóle nie używam. Ta jest sztywniejsza i ma regulację obrotów, co jest dużą zaletą. Bo wiercenie stali wiertłami typu Fi 8, Fi 10, Fi 12 na tej wiertarce Celmie, która ma dość wysokie obroty, było uciążliwe. Kolejna wada to to, że czasem ma problem z wyłączeniem. A tutaj jest elegancka regulacja. Mogę sobie zmniejszyć obroty i wygodnie wiercić w stali na przykład. Teraz pokażę, jak ta wiertarka wierci. Na początek zwykły profil ze stali czarnej. Wiertło Fi 8.
Dobra, jeszcze coś postaram się znaleźć. Dobra, mam teraz coś co nieco grubszego. 50 HF, 5 mm, wiertło FI4, prędkość 1600 obrotów, bez punktowania. Jak widać, nie ma z tym żadnego problemu. I to na tyle w tym odcinku. Dzięki Adam jeszcze raz za tę wiertarkę, na pewno będzie dzielnie służyć. Odwiedźcie też jego kanał, link jest w opisie. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.